Witajcie kochani, dzisiaj jest 20 listopada, piątek. Kochani, dzisiaj karta dnia nazywa się kartą ośmiu mieczy. Karta mówi nam, że staliśmy się więźniami samych siebie przez swoje uprzedzenia. Nie umiemy wyjść z trudnych sytuacji, a wszystkie nasze próby, jakie podjęliśmy, ograniczają nas jeszcze bardziej. Czujemy się bezsilni. I to jest bardzo niefajne, bo nas bardzo to silnie blokuje i nie możemy dalej podążać do przodu. Tak jak ja praktycznie tak karty pokazują, te czasy takie są, jakie są. Więc musimy z tym wszystkim walczyć. Osiem mieczy też wskazuje nam, że mimo wszelkich działań my dalej się obawiamy tych porażek, tych rzeczy, których nie osiągniemy mimo wielkich chęci. I dlatego po prostu przestajemy próbować. Myślę, że to jest bardzo złe działanie. Myślę, że takim podejściem na pewno nic nie osiągniemy. Będziemy stali w tym samym jednym miejscu, codziennie wykonywali te same czynności, wpuszczali w swoje życie monotonność i tak będziemy tkwić w tym rok po roku, rok po roku, gdzieś te zmieni się w końcu w lata. Więc myślę, że obawy obawami, strach, lęk tak samo, ale ryzykować musimy i musimy to po prostu przebrnąć. Musimy zacząć zmieniać coś w swoim życiu. Ja Wam cały czas to powtarzam, że my nie możemy bać się czegokolwiek, podejmowania ryzyka, czy to chodzi o sprawy finansowe, czy uczuciowe, jakiekolwiek. Po prostu blokady musimy z siebie ściągnąć, wyrzucić, zwinąć gdzieś i w ten wszechświat wywalić to. Nie możemy ciągle stać w miejscu. Dziś, kochani, musimy znaleźć w sobie dużo wytrwałości i dużo cierpliwości, żeby dążyć w tym kierunku, żeby dążyć do osiągnięcia swojego celu, żebyśmy nie stali w miejscu, broń Boże. Jeżeli sami sobie nie pomożemy, to nikt nam nie pomoże. Mówię, ściągać z siebie blokady, które w nas siedzą, które nas cały czas tam trzymają w tym jednym miejscu, gdzie ta rutyna, ta monotonność w naszym życiu jest codziennym, aż, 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 aż niefajnie, tak? W miłości karta pokazuje blokady seksualne, nieśmiałości, osamotnienia, więc wolimy być sami, bo nie mamy śmiałości zacząć jakiegokolwiek związku, tak? Bo wahamy się, bo właśnie mamy te blokady, o których ja mówię. Silne takie Pogodzenie się ze swoim losem, tak? Ze swoim partnerem, mimo czy partner nas niszczy, czy nie niszczy, jesteśmy z nim i koniec, tak? Będziemy mieli także dzisiaj problemy z wyrażaniem swoich uczuć, więc tacy będziemy zamknięci, cisi, spokojni, co też to jest niefajne, bo nikt się nie domyśli tak naprawdę, o co nam chodzi. Wyrażajmy się. No w finansach też dzisiaj będzie krucho, krucho, nie za ciekawie. Mogą być utraty pracy, mogą być obniżenia wynagrodzeń. No i przede wszystkim możemy źle zarządzać finansami. Więc jeżeli chodzi o jakiekolwiek większe przedsięwzięcia finansowe, dzisiaj zostajemy, nic nie robimy, nie zajmujemy się tym. Zdrowie, no to co nam może dzisiaj najbardziej grozić, to wyczerpanie psychiczne i bóle głowy tutaj. Więc jest piątek, po pracy proponuję znowu spotkanie się z naturą, tym bardziej, że w nim słoneczko świeci, jest ładna pogoda, o, piękna jesień polska nasza, więc przejście na spacerek, <clears throat> powdychać troszeczkę powietrza. Musimy, kochani, się odblokować. To jest nienormalne, żebyśmy żyli i tkwili cały czas w jednym miejscu. Tu odblokowanie musi być jak najbardziej. Karta 8 mieczy nam mówi właśnie o tej blokadzie, którą mamy i mówię, musimy to zniszczyć z siebie, tak. Ja jak zawsze proponuję coś na to wszystko, a dla mnie najlepszą blokadą jest odblokowanie się. Ja dzisiaj w ogóle wieczorem będę chciała dla Was zrobić, bo widzę, że dużo ludzi do mnie pisze i mają rzeczywiście te blokady, mają te problemy, więc dzisiaj dla wieczorem zrobię dla Was rytuał odblokowania i oczyszczenia w każdej strefie miłości, w strefie finansów i w strefie zdrowia. Ten rytuał powinien Was wszystkich, znaczy wszystkich, większość osób oczyścić, troszeczkę uspokoić i dać w siebie taką siłę walki i potrzebę polepszenia swojego życia. Tylko że wy, kochani, macie takie zadanie, że musicie zaakceptować swoje przemiany i wykorzystać te przemiany w swoim życiu. Dzisiaj afirmacji nie będzie, dlatego że mówię, będzie ciężki, trudny również dzień, więc afirmacja tutaj za dużo nie zadziała, ale proponuję Wam, kochani, czakry. Dziś bym Wam proponowała, żebyśmy popracowali nad czakrą sakralną. To jest druga czakra, która ona się znajduje mniej więcej w okolicy jelit. To są 3 palce w dół od pępka. Tam jest silny ładunek emocjonalny, który przesuwa się później przez trzecią i czwartą czakrę, a następnie wydalamy to przez usta. Właśnie jak mówimy, oddychamy, tak? Więc ją jakby się jej w ten sposób pozbywamy.
I nieraz jest tak, że kiedyś coś kiedy czujemy, że coś się zbliża, że jakieś są ciężkie chwile, ciężkie sytuacje, to właśnie w tym miejscu mamy takie motylki czy ściskanie żołądka, zależy kto na kogo to działa. To jest właśnie ten ładunek czakry i tu nam właśnie daje znać, że ten ładunek jest wyczerpany, że trzeba go po prostu znowu naładować, ten ładunek sakralny drugiej czakry. Więc dziś, kochani, skupmy się na tym ładunku czakralnym drugim, aby go naładować, bo to właśnie pomoże nam tak samo w dalszych działaniach, tak? Czakry są super, odblokowywanie czakr jest piękne. Jeżeli ktoś nad tym pracuje długo, to czuje i widzi te efekty. Proponowałam Wam czakrę ukorzenienia. Teraz, dzisiaj, w tych sytuacjach, co się dzieje, jak najbardziej drugą czakrę sakralną, tutaj ją ładujemy, bo ona później jak przechodzi przez cały nasz organizm w górę, więc ona przechodzi później przez czakrę serca, przez czakrę gardła, więc w każdą czakrę po kolei naładuję troszeczkę. Dzisiaj, kochani, jeżeli chcemy sobie poprawić samopoczucie, dzisiaj macie za zadanie piątek, sobota, niedziela, ładować porządnie czakrę numer 2, czyli czakrę sakralną, która znajduje się 3 palce poniżej pępka. Na tym kończę, kochani. Życzę Wam pięknego, cudownego dnia. Nie martwcie się niczym, korzystajcie z pięknej pogody. I co? I dużo, dużo optymizmu. Do widzenia.